Siema, jestem GRYGON i to jest coś, czego nie było bynajmniej na moim kanale. Na YouTubie się przewijało i robi dość dobre wyświetlenia, co mnie strasznie zadziwia, bo jest to... Możecie mnie za to znienawidzić, okej? Ale jest to oglądanie TikToków. Załóżmy słuchawki, wejdę na TikToka. Jest aplikacja Ja to chcę. A, i to tyle? Dobra. Nie mam tutaj specjalnie TikToków przyszykowanych. Robię to teraz, jakby to powiedzieć, na spontanie totalnym. <laughs> Przypomniało mi się aż jedno zdjęcie, nie wiem, może wam tutaj wkleję i to jest tak, to jest mój pies. Zapraszam do jego Instagrama, tak by the way. No. Jest to marzenie każdego faceta. Każdego. Więc panowie, możemy się solidaryzować, mimo tego, że pewnie macie 12 lat. Jeżeli ten odcinek w miarę się przyjmie, to przetestuję to na... No może nie na biurku swoim, chociaż zobaczymy. Przetestuję to na czymś. Po prostu, bo ja widziałem, że tak niby można maseczką przeciąć długopis. Nie wydaje mi się to prawdą. Znaczy, nie sprawdzałem tego, widziałem dużo filmików, ale no zobaczymy. <laughs> Ja chcę to jeszcze raz. Kurwa, jak za tą szybę.
A może byśmy się tak coś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy.
Nie wiem czemu, ale zawsze starsze osoby na TikToku, które coś nagrywają, mnie śmieszą w każdym razie. Prawa autorskie mi zdejmą, teraz coś tam, film, będę musiał coś tam. Jeżeli jest jakaś dziewczyna, która ogląda ten film. Tak działa makijaż? W sensie, tak się da? Kolorujesz sobie tak kwadraty. Na każdy różny kolor. I potem to rozmazujesz. I wychodzi sobie totalnie inny kolor skóry.
Jestem Karolina! Nie zmieniaj tematu. Nie rozumiesz tego, że on nawet ciebie nie zna? Pewnie nawet nie wie o tym, że istniejesz.
Nieprawda! To niby czemu na mnie patrzy?
To jest kartka papieru.
Nie, to jest Harry. Mam dla ciebie kwiatka.
Kogo ja wychowałam? Wola Boga! Dobrze, Karolinko, to ja cię zostawię, no.
To jest TikToker. Cud, naprawdę. W sensie ma zajebisty content. Jak na TikToka. Naprawdę. Dobry. Śmieszny. Zabawny. W sensie te takie scenkowe rzeczy. Biedny szczurek. Batson. To ma 2 miliony? To nie są, to są typy z Polski chyba. Jak ktoś wie, to niech mi napisze, w sensie mi się wydaje, że to są Polacy. Chyba jednak nie są to Polacy. Dobra, nie wiem, niech tajemnica pozostanie tajemnicą po prostu.
Mam dla was taką dobrą radę. Jak stoicie sobie w kolejce, nie kurwa, na pizzę, a jakiś typek czy typiara ci się kurwa wpierdala, wpycha ci się kurwa w kolejkę, to powiedz do niego tak, kurwa. A co ty hefalumpę odpierdalasz? Pojebało cię kurwa? Zrób mu kurwa dzikiego kota! Miau!
Zależy, o której to oglądacie, jest to rada na wasz nadchodzący dzień. Idźcie w świat, bawcie się dobrze. Ale to nie koniec odcinka.
Back, he'd be lying. Bitch, I'm
Mnie to ciekawi. Jak laski... Nie czepiam się nikogo, żeby nie było, bo mnie za chwilę posądzicie, że ja się kurwa. Kto ile makijażu używa, szczerze mam to w piździe, używacie sobie ile chcecie. Jak tak oglądacie, no to jest duża ilość tego, co mi się wydaje, no makijażu. Czy to jakoś czuć, jakbyście coś nosiły na sobie? Mrugniesz pierwszy? Czemu podświadomie chcę mrugnąć? Znaczy, nie podświadomie. Nie mrugnąłem! Steel, zapraszam na mojego TikToka, bo nic tu się nie dzieje, czasem coś wrzucę, czasem nie. Na przykład takie coś było. Nie będzie muzyki, bo chyba prawa autorskie. What you know about rolling down in a deep. Boże, jak ja lubię takie filmowe TikToki, zajebiste są. A tego nie ma aż tak dużo na...
Когда нет ножа.
<laughs> Za to zwyzywają mnie od rasistów. Dobra. Po prostu historia się opiera o to, że jej nauczycielka, ona miała profilowe w skrócie tą pięść Black Lives Matter i oj, i po prostu kazała jej zmienić, ona tego nie zmieniła, coś tam się pokłóciły, to jest... Czemu tu jest Roblox, ja się pytam po prostu. Ja to już wziąłem, to jest zajebisty TikTok też. Kojarzy...
Wiecie, to mi się kojarzy strasznie z... Strasznie mi się to z tym kojarzy, nie wiem czemu. W sensie gościu łysy, wytatuowany, jeden w aucie, drugi na desce. W ogóle ten też TikTok ma tak zajebisty vibe. Boże, jak ja tak chciałbym. Chłop zrobił swój merch. I zrobił tego, taką pluszankę ze sobą. W ogóle zajebisty pomysł, tak by the way. Szanuję strasznie. To jest jakiś vibe 2012? W sensie ta muzyczka mi się strasznie kojarzy z takim YouTube'em typu poradnik jak ściągnąć Bandicam. Nie wiem. Śmiecie się, śmiecie, ale to on tam jest, a nie my. Dokładnie tak. Naprawdę, jeżeli kiedykolwiek pojadę do Nowego Jorku, ja to zrobię. Jeżeli będę o tym pamiętał, chcę to zrobić. Chcę tam zaśpiewać w tym dokładnie samym miejscu przy tych schodach. Tak jak on.